Także będę po prostu tłumaczyła. Start streaming, no to oczywiście jest rozpoczęcie transmisji, a start recording to jest rozpoczęcie roz, e, e, nagrywania. I w tym momencie, jeżeli nagrywamy na sucho, nie chcemy, żeby to nigdzie poszło dalej, to możesz po prostu w, tylko zainstalować O B S, wklik-, kliknąć e, zacznij nagrywanie i to będzie sobie leciało i będziesz miała filmik na dysku. Bardzo, bardzo prosty w obsługi, w obsłudze. Ja lubię takie programy, że są proste. E, teraz kolejna rzecz. Pierwsze, że Pierwsze co, to musimy mieć jakieś źródło dźwięku i tutaj jak widzicie jest ten mikser się nazywa i tutaj mi tak zielona ta lampka miga, bo to pokazuje, że ja gadam i ten program to rejestruje. I tutaj w tym Properties, czyli tak jakby w e, ustawieniach, możecie sobie wybrać, jaki chcecie mikrofon. Ja mam do, wyb- do wyboru tak jakby wbudowany mikrofon, który jest w moim MacBooku, Yeti, którego ja używam do nagrywania i ten, który jest wbudowany w moją kamerę. Ja używam kamery C dziewięćset dwadzieścia Z firmy Logitech i naprawdę bardzo, bardzo ją polecam. Za chwilę Wam pokażę, jaka jest różnica. Dobra, tutaj zam, e, skasuj. I wtedy mam ustawione, wiem, że ten mikrofon nagrywa właśnie Yeti. Jeżeli chciałybyście, później może Wam kiedyś pokażę, jaka jest różnica między mikrofonami, będę przerywać po prostu i pokażę Wam różne podłącze, ale jest bardzo fajny. Jeżeli chodzi o mikrofony, Yeti jest bardzo fajny, daje bardzo ładny dźwięk, ale są lepsze. Naprawdę są lepsze i nie muszą być droższe, z tego względu, że Yeti ma tą jedną wadę. Daje świetny dźwięk, ale niestety ściąga wszystko dookoła. Czyli tak jakby dźwięk jest bardzo fajny, jest bardzo czysty, ale oprócz tego słychać szczekanie psa za oknem, albo tak jak ja na przykład teraz e, mam, e, bo za, zawsze jak się tylko zabiorę za nagrywanie filmów, to się okazuje, że jest, e, sąsiad musi coś tam wiercić za ścianą i to po prostu wszystko zbiera. Ten mikrofon jest niezwykle czuły, dlatego na przykład nie, myśl, nie patrzcie na niego, o, ja nie mogę mieć takiego świetnego mikrofonu. E, takie te zwykłe, które się tutaj przypina, takie klipsowe, są bardzo, bardzo fajne i one mają tą zaletę, że zbierają tylko Twój głos. A ogólnie rzecz biorąc, do nagrywania webinarów czy do nagrywania filmików bardziej szukajcie mikrofonów podcastowych. I wtedy te mikrofony podcastowe będą miały tą zaletę, że zbierają ten dźwięk tak jakby w takim tunelu, tylko od Ciebie, a nie zbierają tego dźwięku szeroko z całego pomieszczenia. I to jest ta różnica. Ja kupiłam Yeti i po prostu go używam, tak? <laughs> Ale w chwili, kiedy w którymś momencie, jak będę miała trochę więcej czasu, to sobie po prostu kupię następne i będę to zmieniać, cały ten setup. Ale tak, ja jest, wyznaję, tak, wyznaję taką zasadę, że jak już coś mam, to po prostu to używam, aż już nie będzie działało. I jak nie będzie się sprawdzało. Na razie się sprawdza, nie jest to najlepsza jakość, właśnie zbiera te dźwięki dookoła, ale, ale działa, tak? Ale działa i można jechać dalej. To teraz Wam pokażę właśnie, jak na przykład zrobić, że u mnie y, zaczynamy z czymś takim, co się nazywa scena. Czyli ja tu mam kilka tych scen. Teraz mnie oglądacie i widzicie, dlatego że jest podpięta moja e, kamera Logitech, widzicie? Napis hakerki się wyświetla i tam różne takie dodatkowe różne rzeczy. I zobaczcie, teraz jak ja nacie, nacie, najechałam na te hakerki, to ta tak jakby Warstwa tutaj mi się wyświetla. I teraz jeżeli kliknę na, e, jeżeli kliknę na tło, to wyświetla się tak jakby na samą siebie, to wyświetla mi się, że jestem na tej warstwie Logitech. Jak kliknę na ten napis, to jestem na warstwie, nazwałam to hakerki, bo możecie każdą z tych warstw możecie po prostu świetnie sobie nazwać. I tak jakby podstawowym, ja mam tutaj taką ściągę przygotowaną, żeby, żeby nie ględzić za długo i żeby to było już tak jakby wszystko po kolei, to zaczynamy od tego, jak ustawić sobie taką scenę, na której jesteśmy po prostu tylko my. No to dodaję scena i na przykład możesz sobie to nazywać, żeby to było po prostu tak, tylko kamera, tak? Tylko kamera. I sobie nazywasz tą scenę i potem jak będziesz przechodziła między sceną a sceną, to będzie Ci po prostu łatwo. No i oczywiście nic nie ma. Dlaczego? Bo nic nie, na, nie dodałam. Tutaj wybierasz sobie sceny, czyli to są tak jakby układy tego, jak to będzie się wyświetlało. A tu musisz dodać sobie źródło. Naciskasz na ten plusik i wybierasz video. Ja mam Video Capture Device. U Was będzie po prostu coś inaczej to się nazywało, jeżeli macie wersję pols-, polską wersję, wers-, wersję. I tutaj wybieram, jaką kamerę chcę y, użyć. Tu mogę sobie ją nazwać jak, jak tylko chcę. Zobaczcie, to jest całkowicie edytowalna nazwa. I mogę wybrać na przykład wideo jako te wbudowane. No to dodam te wbudowane wideo. I zobaczcie, tutaj mogę sobie wybrać albo tą moją profesjonalną, albo tą y, kamerę, która jest wbudowana. To wybiorę tą wbudowaną i zobaczcie, jaka jest ogromna różnica pomiędzy jedną kamerą a drugą. Teraz dodam jako drugie źródło wideo tą moją Logitech, którą ja już dodałam. Poczekajcie. O, i teraz zobaczcie, w tym samym momencie te same światło, te same warunki. Zobaczcie, jaka jest różnica pomiędzy wbudowaną kamerą w Macu, a kamerą, która jest e, po prostu profesjonalną kamerą internetową. Jest po prostu, ja jestem taka bardziej jakby zaciemniona, wydaje się, że nie dociera zbyt dużo światła i tak dalej. I także ta kamera nadal oczywiście się sprawdzi, bo, bo widać mnie i słychać, ale zobaczcie jednak, jaka jest różnica, a te kamery Logitech nie są takie naprawdę drogie i bardzo często są w promocji. Ja kupiłam swoją na Amazonie I podejrzewam, że tak naprawdę to jest tak jakby standard w tym momencie nagrywania online i jest bardzo, bardzo to pomocne. Dobra, to teraz już widzicie, jak macie te dwa i teraz przy, przy okazji Wam pokazywałam właśnie, jak można zmienić, tak jakby dodać kilka źródeł. Można się bawić, klikając na źródło, pojawia się taka czerwona ramka, że to jest ta ramka, czy to jest to źródło, które teraz edytujemy i po prostu mogę je zwiększać i zmniejszać. Jeżeli nie chcesz się o tak tylko bawić, możesz kliknąć i na Transform i wtedy wcisnąć na przykład Fit to Screen i wtedy to daje, że o, całe to źródło jest na cały ekran, jest jakby takie troszeczkę większe, um, pasuje do ekranu. To też musicie sobie popatrzeć, że niektóre źródła dają tak jakby, widzicie, moje źródło jest szersze niż ten ekranik, który nagrywa O B S i dlatego to trzeba będzie sobie podopasowywać troszeczkę, ale to nie jest tak jakby ogromny problem, a właśnie fajne jest to, że można sobie kilka takich różnych okienek pootwierać i posprawdzać, jak to wszystko działa. Czekajcie, bo mi tutaj czubek głowy ucina. To sobie trochę przesunę. Dobra. I teraz kolejna rzecz, czyli mamy już mikrofon, tutaj ustawiłyśmy mikrofon, tu sobie ustawiłyśmy kamerkę i teraz następna rzecz. Tutaj nie chcę, żeby się wyświetlało tamto zdjęcie, chcę, żeby się wyświetlało coś więcej, tak? I na przykład tak jak na przykład rozmawiacie, czy zaczynacie jakąś transformację i chcecie, żeby to się wygl-, wyglądało bardzo fajnie, to teraz tą tylko kamerę robię duplicate i teraz tutaj pl-, napiszę plus napis, plus logo. Zaraz powiem Wam, jaki jest cel tego zabiegu. Teraz mam tą tylko kamera plus logo i teraz tutaj dodaję sobie po prostu obrazek, tak? Image. I wrzucam, tutaj wybieram z dysku, klikam OK i normalnie wybieram z dysku. Ja już mam po prostu wrzucony i dla, tak jakby dla szybkości tego nagrania go tutaj dodam. To jest zwykły P N G z plik P N G z rozszerzeniem P N G, dlatego że ma przezroczyste tło. I zobaczcie, ja mogę sobie go gdziekolwiek tutaj ustawić. On jest po prostu na górze tego mojego streamu, tego mojego Viberu. Mogę sobie go zwiększyć, zmniejszyć i w tym momencie mam tak jakby nadaję wideo i coś już się wyświetla. Jeżeli przyko-, przygotujecie sobie jakiś inny napis, powiedzmy, że przygotujemy sobie napis, poczekajcie, image, co ja tam mam, jakiś inny. O, że kurs się zaczyna siódmego kwietnia, to, to stary napis. W każdym bądź razie można napi-, zadać sobie takie tak zwane te lower thirds, czyli taki napis tutaj u góry. Ja dodaję, tak jakby wiem, jaki mam setup swojego studia i jak ja to nadaję i pomimo tego, że zazwyczaj się u prezenterów tutaj nadaje te, yy, no, te napisy, to u mnie nie pasują. Ja mam tak jakby tutaj miejsce w tym rogu i dlatego zazwyczaj tutaj dodaję te napisy. I teraz zobaczcie, co się fajnego dzieje. Ja powiedzmy, że to sobie tak oto ustawię, a te hakerki wyłączę.
O, i się pojawia tylko ten kurs. I zaczynam swoją transmisję tak i w którymś momencie, w tym momencie, w którym jestem pewny, chcę, w którym zaczynam mówić o tym właśnie jakiejś mojej ofercie, o jakimś kursie, albo na przykład chcę, żeby gdzieś przeszłyście do jakiejś innej strony, albo jakąś ważną rzecz, żebyście zapisały, czy jakieś narzędzie, płynnie klikam na tą scenę i dla obserwujących to po prostu wygląda, jakbyście po prostu ten napis się pojawia i to tak bardzo ładnie, płynnie przechodzi. Widzicie? Jest taki ten, e, ta, ten moment przy ten. To możecie sobie też wyćwiczyć w tak zwanym Studio Mode, czyli otwieracie Studio Mode i po tej stronie jest to, co widzą osoby, które Was oglądają, a po tej stronie możecie sobie to dopasowywać. Także tego, to, co ja zawsze zapominam, że właśnie, że ja mogę tak jakby tutaj sobie to dopasować. I teraz na przykład nie chcę, żeby się wyświetlała informacja o kursie, chcę, żeby z powrotem wyświetlało się logo. I potem klikam na Transition, czyli transformacja i zobaczcie, i przechodzi i jest właśnie ten taki ładny efekt przechodzenia. Tutaj mogę sobie to ustawić, że to jest właśnie fade albo jakiś, mogę zrobić powiedzmy cut. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I teraz tutaj zrobię ten image zamiast ten i transition. Jest szybciej, tak? Jest zupełnie co innego. I, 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 i. No, wybierz się z powrotem. O tak. I teraz tu mogę coś innego zmienić. E, w każdym bądź razie tak to wygląda. Tak to jest używać te Studio Mode. I teraz powiedzmy, że ja tutaj sobie gadam. Jest to moje ten, ale chcę przejść do slajdów. I dlatego przechodzę do kolejnej sceny i na przykład nazywam sobie ją slajdy. Prawda? Bardzo oryginalnie. The name is already in use. Dobra. E, slajdy dwa. Ok, i znowu nic nie mamy, a w tym momencie dodaję window capture, czyli to, co chcę, żeby się wyświetlało. Aha, nie mam, tutaj jest jedna uwaga, jeżeli macie coś tylko zminimalizowane, to po prostu się nie będzie pojawiać. Także ja muszę jakieś slajdy po prostu otworzyć, żeby cokolwiek mi się tu y, pojawiło. Czyli hakerki i coś jakieś. <clears throat> Tu są dokumenty. Czekajcie, teraz zawsze żadnej tej nie, nie znajdę prezentacji. Znając życie. No. Miałam być przygotowana i zapomniałam. Dobra, jest. <clears throat> Coś otwieramy. Teraz ja otwieram tą prezentację i ona musi być otwarta. Nie możecie jej zminimalizować, dlatego że jeżeli ją zminimalizujecie, to jej po prostu nie będzie e, widać na tym potem ekranie. I teraz tak, mam otwartą prezentację, ona może być z tyłu, ale chodzi o to, żeby była otwarta. I teraz ja mogę dodać ją sobie jako e, źródło, Window Capture. Wchodzę I tutaj sobie wrzucam, jest moja, widzicie, Keynote mi wyświetla, gdzie to jest, jest moja y, prezentacja. I teraz mogę sobie, ja tutaj nadal gadam, tak? Nikt tego nie widzi. Jeżeli chcecie to robić w ostatniej chwili, dobrze jest mieć właśnie przygotowane takie sceny. I ustawiam sobie to tak, żeby to fajnie wyglądało. I w tym momencie mam po prostu moje slajdy. Tutaj przesunę, ładnie się wpasowują, ładnie to wszystko widać. Mogę też to tak zrobić, żeby widać było tylko ten slajd, prawda? I wtedy po prostu rozciągam to troszeczkę albo po prostu zmieniam w tym, w ustawieniach. Bo zobaczcie, jeżeli ja przesunę o tą prezentację o tutaj, to ona w tym programie O B S tak samo się troszeczkę przesuwa, prawda? I dlatego jak zmieniamy coś, to ten. I wtedy mam konkretną prezentację ze slajdami. Tutaj mogę wtedy też, ok, wracamy. I tutaj mogę dodać właśnie swoje następne źródło, czyli chcę, żeby się, żebym się wyświetlała. Dodaję moje źródło kamery i sobie ustawiam, gdzie mi te źródło będzie najmniej przeszkadzać, tak? Gdzie ja będę najmniej denerwować <laughs> i zasłaniać. I po prostu, i wtedy klikam na Transition i osoby oglądające po prostu mogą sobie tam przejść. Jeżeli w chwili, kiedy chcę się pojawić znowu na ekranie, to klikam znowu Transition, czyli transformacja, przejdź do następnego i jesteśmy. Zobaczcie, ładnie się wyświetla, wszystko jest w porządku i tak to używamy. Kolejne funkcje, tak już teraz szybko przejdę, czyli mamy tylko kamerę, tylko kamerę plus logo, mamy slajdy z sobą samą. Jaka jest ostatnia jeszcze funkcja? Aha, jak dodać y, obrazki, to już mówiłam też, dodać logo, slajdy, tekst. Można, jest jeszcze kolejna rzecz, którą można zrobić, czyli na przykład wejdziemy znowu na te tylko kamera, mogę dodać następną scenę, na której jest tekst. Wchodzicie tutaj, na przykład nie macie przygotowanych obrazków ani nic takiego, to po prostu dodajecie sobie tekst, na przykład imię. I ja mogę sobie tutaj napisać Marta. E, b, b, b. Wybierz sobie e, jakąś czcionkę. Mogę wybrać rozmiar, czy na przykład wybiorę rozmiar siedemdziesiąt dwa. Ok. Mogę wybrać kolor, czyli na przykład różowy, żeby pasowało i klikam OK. I zobaczcie, jest, tylko ciekawe dlaczego, ale nie jest różowy. Coś musiałam nie kliknąć. Ten, ale w każdym bądź razie jest, można coś tam na, dodać, prawda? Mogę też to edytować, zdaje się.
Properties i tak dalej. O, tutaj są settings. Uh, the unsaved changes, do you want to keep them? Ok, może najlepiej nie będę leciała, ale jest, dobra, jest tekst, tutaj kolory, o, rzeczywiście, zobaczcie, jest kolor i tutaj mogę sobie jakiś wybrać, powiedzmy, że niebieski wezmę, żeby dla było różnego. I jest, i zobaczcie, mogę nawet sobie zrobić takie, że on się, jest outline, jest drop shadow, czyli jest jakiś tam cień i różne takie inne rzeczy, tak? Także można to edytować, ok? I jest ten tekst, czyli można po prostu coś napisać. Jeżeli coś zapomniałyście, dziewczyny się pytają, można coś szybko napisać. Nie polecam tej opcji, bo to rzeczywiście, zobaczcie, jest tak jakby zajmuje dużo czasu. Lepiej mieć przygotowane. Jeżeli chcecie mieć jakieś napisy, lepiej mieć przygotowane e, właśnie jakieś swoje logo, coś, e, czy linki do swojej strony. Już tak jakoś ładniej to profesjonalnie wygląda. Inna rzecz, że jest bardzo, bardzo fajna, to Image Slideshow. I tutaj możemy dodać. E, konkretnie wchodzę i wybieram jakieś e, pliki. Tutaj dodaję na plusiku, dodaj pliki, wybieram i sobie gdzieś wchodzę i jakieś pliki powybieram, żeby to miało sens. I na przykład chciałabym Wam pokazać na żywo, jak wygląda nowa seria yy, tapet, prawda? I wtedy dodaję te kilka tapet. Klikam Open, zobaczcie, one wszystkie tutaj są. Tutaj sobie ustawiam, jak szybko mają się zmieniać i jest OK. OK. I teraz wtedy tak jakby za kulisami mogę znowu sobie y, siebie samą przesunąć troszeczkę, żeby to dobrze wyglądało. A ten slideshow mogę też dopasować, żeby on y, dobrze wyglądał. Aha, dobra. Tutaj. Fit to screen mogę dać i zobaczcie, on wtedy całe się mi tutaj pokazuje. Ja to sobie przesuwam o tutaj na przykład w tą stronę i pokazuję Wam na żywo, jak wygląda. Teraz przechodzę i Wy widzicie wszystkie, jak wygląda na żywo mój slideshow. Czyli jeżeli na przykład macie kilka fajnych informacji, można przygotować, na przykład jakieś call to action albo właśnie pokazać kolejne moduły i one mogą tak się zmieniać i zachęcać do osoby. Jeżeli robicie jakąś prezentację, gdzie jest właśnie fajnie pokazać kilka różnych obrazków, to ta funkcja wydaje mi się, że tak jakby zwraca uwagę. I czyli pokrótce, mamy, nauczyłam Was, jak zacząć z O B S-em, jak ustawić mikrofon, jak dodać źródło, yy, źródło obrazu, źródło mikrofonu, jak dodać slajdy, jak się dzielić ekranem, jak się dzielić e, wszystkim po kolei. Tutaj przypomnę, że jeżeli chcecie się dzielić ekranem w całości, to wybieracie Display Capture. Jeżeli chodzi o Browser Capture, to wtedy wybieracie konkretne okno z waszej, na przykład e, z Firefoxa, z Chrome czy z waszej przeglądarki. I e, oprócz tego można jeszcze dodać Media Source, czyli to jest na przykład można wgrać wideo przygotowane, jakiś dźwięk i to będzie się e, po prostu wtedy odtwarzało.
Teraz tutaj uwaga jest taka, że jeżeli robicie to na Facebooku, to e, Facebook e, nie lubi czegoś takiego, bo ktoś zaraz genialnie wpadnie na pomysł, że ja sobie nagram wideo, a potem tylko ustawię O B S, żeby to odtwarzał w kółko, prawda, te wideo i to będzie taki live, który będzie trwał pięć godzin. E, jest wbrew zasadom live'a na Facebooku dawać już nagrany content bez tak jakby czystej informacji, że to wideo jest nagrane, także poszukajcie sobie te e, tak jakby zasady facebookowe i tak dalej. Właśnie chodzi o to, żeby było bardzo, bardzo jasne to, co jest już nagrane, a co jest na żywo, że nie można sobie tak jakby e, takich różnych rzeczy robić. E, to będzie chyba wszystko. Teraz tylko pokażę Wam, jak zacząć. Czyli jak klikniecie na ten guzik i wyświetlą Wam się te wszystkie informacje, wchodzicie w te ustawienia i po prostu zobaczcie tutaj, co ja mam zaznaczone. To jest bardzo ważna funkcja. Automatically record when streaming. Czyli za każdym razem, jak ja tylko zacznę, bo ja zazwyczaj klikam tutaj, że zacznij tego live'a, zacznij tę transmisję, a potem zapominałam nacisnąć za, za, zacznij też nagrywać. Co to się dzieje? Automatycznie każdy mój live jest zachowany jako kopia, jako filmik na moim komputerze. I yy, to po prostu bardzo pomaga, bo w chwili, kiedy to wrzucasz tego live'a na Facebooku, to jakość ci spada. A tutaj możesz sobie wybrać, jaka jest na, na, nazwa, jaki jest ten. Tutaj możecie na przykład zmienić e, to, jak wygląda cały ten O B S. Zobaczcie, tak na ciemno. A inną rzecz, że możecie zmienić sobie język, prawda? Ja tutaj kliknę OK. Zobaczcie, jaka jest różnica. Fajnie, nie? I teraz wejdę jeszcze raz w te y, ustawienia i y, tutaj widzicie te kropeczki? O, tutaj wchodzicie, tutaj kopiujecie, wklejacie właśnie to, że chcecie robić e, ten, ten klucz od Facebooka. I tutaj musicie wybrać, że czy jesteście na Twitch, na YouTubie, gdzie wy chcecie to robić, prawda? Bo jest różno kilka e, rzeczy normalnych, innych, a ja po prostu wybieram Facebook Live, to już potem jest tak jakby domyślna opcja i tylko tutaj